Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w The Sims cztery w moim prywatnym save'ie. Dawno mnie tu nie było, bo jakoś tak czas mi nie pozwalał za bardzo na pogrywanie. Ale gdzieś ciągle z tyłu głowy miałam to, że wyszły takie dwa odcinki z pewną historią z tego mojego save'u. No i to na tym się skończyło, ta historia jest jakby niedokończona i chciałabym to pociągnąć dalej. Po prostu zakończyć ten wątek, żeby nie zostawiać tego tak, takie po prostu niedokończone.
Oh.
I w tym save'ie, mm, w ostatnim odcinku chyba szykowaliśmy się na ślub Wiktoryny i jej narzeczonego Wiktora. Tam właściwie były zaręczyny i na tym się skończyło.
Noi.
I pomiędzy tamtym odcinkiem a tym <laughs> właściwie niewiele się zmieniło. E, może tylko to, że Wiktoryna zdążyła poznać swoich przyszłych teściów oraz e, siostrę swojego przyszłego męża.
Oh.
Czyli Wiktor jest i tutaj gdzieś, e, w tej chwili nawet nie mogę ich tu znaleźć, ale gdzieś tu na pewno są jej przyszli.
Palingo.
Przyszli, nie doszli jeszcze teściowie. Nie będę ich teraz tutaj już poszukiwała. Nie jest to w tej chwili ważne. I mamy Wigilię.
Arva.
Ja tutaj wysłałam Arletę, żeby sobie już tutaj coś
Oh,
Ooh.
przygotowywała.
Belisnifa. Yeah.
Dupaglick.
Porozmawiaj.
Wapana.
A dlaczego one nie chcą?
Moi Alga.
<laughs> A nie, dobra, gotuję, bo już myślałam, że dała sobie z tym spokój.
Zenfis Renifes Wano. Onabru.
E, także okej, szykujemy kolację wigilijną, spędzimy ją sobie tutaj w takim gronie tylko samych domowników, więc niech oni tutaj sobie działają.
Sycophus. Galafoy Palakins.
Nardus Gibna.
Natomiast my zajmiemy się planowaniem ślubu i planowaniem Bożego Narodzenia, bo chciałabym takie spotkanie zorganizować właśnie z przyszłymi teściami Arlety.
Renglar. Nobarish Bono. Revalfa Quotum. Yasmiz Chul.
Dobrze mówię, źle, Wiktoryny.
Sycophus. Russing Moy.
<laughs> Zawsze ich mylę. I po prostu,
Buena. Noi Squeezo.
no, żeby oni się poznali, prawda?
Solarga Sakuni.
A ślub na drugi dzień świąt.
Sabine. Logi Ipsabibdo.
Fajnie by to tak chyba wyszło, nie? Dobra, więc tutaj się nam szykuje ta kolacja z rybą.
Merthel Lira? Yes, Anar.
Ah.
Hamdoli Usne.
A my lecimy do kalendarza. Kalendarz. Tak tutaj mi wypadło, że w niedzielę ta Wigilia, to niech tak będzie. W poniedziałek chciałabym zaplanować mm, taki... No tu mamy ten wystawny posiłek, ale mnie by się przydało takie spotkanie jakieś. Nie za bardzo tutaj mogę. Mogę dodać wydarzenie i wizytę z noclegiem. No a to wydarzenie? Chciałabym, żeby po prostu teściowie przyszli na taki obiad yy, świąteczny. Randka, bociankowe, beczka. Mhm, mhm, mhm. Hmm. Spęd na ranczu. Mhm, czarno-biała. <laughs> Pogrzeb. No może jeszcze nie teraz. Piżama party, impreza. Przyjęcie charytatywne. No jest tego kurczę dużo. Rodzinny zjazd. O, to by może pasowało, nie? Ten rodzinny zjazd. Tylko że nie możemy za żadnych celów tutaj wziąć. To chyba wynika z tego, że mamy to święto, które trwa cały dzień.
Ale okej, nie ma to znaczenia. Tu chodzi tylko o to, żeby się poznali. Uroczysta kolacja. I jeszcze tutaj zerknę, ale chyba przyjęcie kawowe to nie. No to dobra, to weźmiemy ten zjazd rodzinny. Dobra, nie bierzemy celów, jest zjazd rodzinny. Dalej. Gospodarzem tego zjazdu oczywiście... Chciałam powiedzieć, że Arleta i Dwayne, ale tak naprawdę... No dobra, Arleta i Wiktoryna. Damy, że one będą tutaj prowadziły to wszystko. Jedna drugiej pomoże. Wymagania. I teraz goście. Yy, I mogę wziąć maksymalnie piętnaście. Więc tak, yy, zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Dwayna nie odznaczam, bo on i tak jest w tym domu, więc będzie siłą rzeczy uczestniczył. Yy, Emil to jest brat Arlety, drugi brat, jak najbardziej. Maja to jest żona Emila, no to trzeba ją wziąć. Shania też żona drugiego brata. Okej. Tutaj jacyś znajomi. E, to jest siostra Cyprianna. Wiktoryna jest w domu, jak najbardziej. Jakub to jest syn, yy, syn jednego z braci. Kurczę, pasowałoby go zaprosić. Ja nie wiem, czy mi starczy miejsca tutaj. <laughs> Zuzanna to jest znowu córka drugiego, ale ona też ma męża, ma córkę. Ja nie wiem, wszystkich nie zaproszę, bo się tutaj nie pomieszczą. Więc Zuzkę odznaczam, bo ona mieszka w Tomarangu. Załóżmy, że ma za daleko, nie przyjedzie. Julka. Julka jest aktorką, więc też możemy w sumie ją pominąć na zasadzie, że ma jakąś tam świąteczną sesję zdjęciową. O! <laughs> Okej, to jedziemy dalej. Grzesiek to jest jeden z synów naszego brata. Może on idzie do żony, jadą powiedzmy na święta do swoich teściów. Okej, to już mamy go z głowy. I tu by było tyle. O kurczę, ale ona nie zna przecież przyszłych teściów Wiktoryny. Więc jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. To musimy to zrobić Wiktoryną. Poniedziałek. A, czy, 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 czy wydarzenie. No to było gdzieś na dole chyba, nie? Domowe pieczenie. Kolacja. Tutaj. To o to nam chodzi. E, I gospodarze, no to tutaj już wiemy, o co chodzi, kogo wybrać. No i jeszcze raz gości. E, Wiktoryna może nie znać wszystkich swoich cioć i wujków, bo to tam różnie było, a czasem nawet jak poznamy kogoś, to dziwnym trafem gra <laughs> potrafi spokać, spłatać figla i po prostu gdzieś ci znajomi nam umykają. E, ale okej, dobra. Mm, Wiktor, no Wiktora trzeba zaprosić, bo to jest jej narzeczony. To jest Jej wujka <laughs> żona. Tutaj widzę, że znajomych trochę ma ze szkoły. Okej, pomijamy ich. To jest wujek. Czekajcie, ale to nie była tego wujka żona. Mm-hmm. Dwayne i Arleta to wiadomo, oni są w domu. Ciotka Julia. Pomyślimy, jak starczy miejsca. I patrzcie, ona też nie ma wszystkich tutaj. Kurczę, to ona nie zna swoich teściów? Jak to jest możliwe, skoro, skoro ich znała? To jest coś dziwnego, powiem wam. E, aż muszę stąd wyjść. Po prostu szoku doznałam w tym momencie. Jeszcze popatrzmy na ten panel. No ja byłam pewna, że ona ich zna. No jak mnie zna, jak przecież e, byliśmy tam, poznała teściową, teścia, poznała e, siostrę swojego przyszłego męża. Spędzili nawet tam trochę czasu u nich. On pochodzi z tego miasteczka, które doszło z tymi zwierzątkami typu krowy, lamy, kury. Zawsze zapominam nazwy tych miasteczek. W każdym bądź razie niemożliwe. Dlaczego to tak jest? Czy to coś się w tej grze tutaj... Kurczę, no to nie możemy tego zrobić, no bo przecież chodzi o to właśnie, żeby oni się wszyscy zapoznali e, z przyszłą rodziną. Rodziną jej przyszłego męża. Hmm. Dobra.
Same Wafida.
Trudno się mówi.
Lomish Anquam Rebolfa.
Żyje się dalej. Jakoś inaczej spróbujemy to rozwiązać.
Nibna.
Robimy tę kolację wigilijną.
Wadissa. Benali Kadab. Sarpava.
I po prostu to my pójdziemy do nich.
And Trip.
Zomphis.
O, może w ten sposób to zrobimy.
Loate.
Po prostu w pierwszy dzień świąt nagotujemy coś, pójdziemy do nich i tak jakby tam odbędzie się to
Narimo. Uvene.
Zafis Wanifez Lamone.
zapoznanie. Dobra, mamy plan.
On a bird.
Jest dobrze, jesteśmy uratowani.
Banaway.
<laughs> No to tym razem skupiamy się szybciutko na tym gotowaniu, na kolacji.
Bipitem Quexenas. Yes and no?
Czy ja tu mam choinkę? Mam nawet. Patrzcie, są i prezenty. Śpiewaj razem. Wiecie co? Chodźcie. E, co by tu im dać? Może to? Zaśpiewaj sobie z Dwaynem. Dwayne to jest e, jej ojczym, ale dobrze się dogadują. W ogóle miałam jakiś bug gry przez pewien czas, że pomiędzy ją a jej ojczymem miałam jakieś takie romantyczne interakcje. Tutaj był taki pasek na dole. Coś tam się różowego zaczynało. No i widzę, że to zostało chyba naprawione przez jaką aktualizację, bo teraz jest po prostu przyjaźń, nie? Także jest spoko. Nie lubię takich zmian w tych panelach przyjaźni, miłości, romansów i tak dalej. Zmian, które są jakby dla mnie błędne i dziwne, nie? Może tam gdzieś z kimś przyjaźń się pojawiła bądź znikła, dobra, ale takie romanse i to gdzieś tam po członkach rodziny, no to to nie jest fajne, jak się coś takiego badży, nie? Coś tam się pojawia.
Larn Kijul not a drim.
Kurczę! Mikołaj przyszedł strof- strofować naszego kota.
Scritch!
E, Okej, dobra. Mamy już to jedzonko? Nie, jeszcze chwila. No to, to zaprośmy, zapoznajmy się z tym Mikołajem. Nie mamy tutaj dzieciaków, bo już by prosiły o prezenty. E, wesołe zapoznanie. Co my tu mamy? Walcz! <laughs> Dobra, nie będziemy walczyć z tam. Dobra, okej, okej. I Arleta tutaj mamy tę rybkę, więc... A to nie było czegoś takiego, że ona tak fajnie dzwoniła takim dzwonkiem i wołała wszystkich? Tak, bo jest. Zawołaj na wystawny posiłek. Papcio Mróz też mo- może się y, poczęstować. Widzieliście to? To mi się pojawiło coś ze sklepu. Jakaś promocja. To też jest takie, no, takie sobie. Nie lubię, żeby tutaj mi się coś tam świeci i wyskakują jakieś powiadomienia.
Wallakoi.
E, Okej, zapoznaliście się? No to chodźcie, chodźcie, chodźcie. Babciu, babciu się tam e, uśmiecha. Chodź do nas. Nie chcesz iść do nas. No to Arleta może zapozna się chociaż, wesołe zapoznanie. Prosimy o prezenty. Nie wiem, tutaj sami dorośli. Hmm, ciekawa jestem na przykład, co Wiktoryna by dostała. Może coś jej się przyda na nową drogę życia?
Ibana wig up.
Deesh.
No, poproś o prezent.
Dom Sabuna, Arps, Aga Aga.
A ty jeszcze się nie zapoznałaś, to proszę bardzo.
Ah, uh, yeah.
E, Papcio Mróz, no to już mamy tutaj tę tradycję.
Uh-huh.
E, ozdabianie. Nawet mam to pudło z, ozdaba, z ozdobami. Jejku, jak mi się dzisiaj język plącze. Co, co wy idziecie? Nie, nie będziecie grać. Nie, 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 nie. Coś ani się nie chce mnie e, słuchać. Zażądaj udowodnienia mocy. A to wynika z jej cechy, że ona tak nie wierzy na słowo, że to jest taki magiczny papcio Mróz. A choć zażądasz tego udowodnienia.
Ew. That's
Co ci się, Dwayne, stało? Co tam się tak przestraszyłeś? Co to, co to było? Wspólny grunt pod związek. Okej, wiesz co? Weź tam mój powieść dekorację. O! Już. O, widzicie, znów jest. Zaoszczędź do sześćdziesięciu procent. Ja nie mogę z tym.
Po prostu masakra. No ale dobra, nie mam na to wpływu. <laughs> A i co? Zażądałaś, żeby udowodnił, że ma moc? Chyba udowodnił, tylko poprzez tę dekorację nie zobaczyliśmy, jak to zadziałało. To poprośmy o prezent.
Ah, Desawa. Turup Desawa.
Wręcz, a możemy mu też wręczyć. Czy, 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 moment.
Benefi.
Moment, moment. Poproś o zostanie kompanem. A, dobrze, bo to dotyczy tego ślubu. Udzielającym nawet. Walcz, wręcz. A nie mogę poprosić po prostu zwyczajnie o prezent? Jest. No. Jestem ciekawa, co dostanie.
Sycophus. Ashi.
Oh, woo!
Ho, ho, ho.
Yy, dobra. Mm. A ty? Co ty byś chciał? Nam się tutaj zaliczyły dwie rzeczy, więc chyba
Hakyoin Lima?
Kimbara.
święto powinno być udane.
Kibaya!
Świąteczny nastrój, okazywanie serdeczności, otwieranie prezentów. Zaraz to zrobimy. Tylko
Kongaloye.
Oh, Boro Swib!
jestem ciekawa, co dostanie Wiktoryna.
<laughs> Aw.
Ta Wigilia dzisiaj jest taka na szybko, wiecie, ani e, świątecznych dekoracji na stole, nic takiego, słuchajcie, po prostu.
Hey!
E, bo ja miałam w ogóle w planach, że to jakoś to zrobimy tak e, na prędko i przejdziemy później do tego ślubu, ale to i tak nam nie wyjdzie w tym odcinku zrobić tego na raz i tak. E, dobra, co dostałaś? Matę do jogi. Okej. Powiem wam, że nawet może jej to pasuje. Czekajcie, bo ona jest, ona jest koniarą, słuchajcie, to jest koniara. Ale lubi przez to też sport, więc no, sprawność fizyczną ma, bo już tu tak dawno tu nie zaglądałam, już trochę nie pamiętam. Po prostu nie miałam czasu na granie w Simsy i trochę już tutaj nie pamiętam, co oni tutaj mieli. Złośliwość na szóstym, mm, wędkarstwo, ale ja patrzę na Dwayna, który jest w karierze sportowej, no proszę was. Oj, matko i córko, i jazda, i konna, i sprawność, wszystko. Więc jak dojdzie nam tu joga, to będzie spokój. Taniec, no, ale to jest Arleta znów. A Wiktoryna? Mm, ona nie jest taka bardzo, bardzo hop do przodu. Oczywiście konno, taniec, nektary, no bo nektary to jest to, z czego tutaj żyją oni na tym ranczu. Można powiedzieć, że produkcja nektarów to jest podstawowa rzecz, z której to rancho się utrzymuje i to jest jakby hobby i pasja mm, Arlety, czyli no tej głównej właścicielki tutaj tego rancza.
Ma Biza!
Natomiast jej córka Wiktoryna, ona miała pasję z tymi końmi związaną i stąd się wzięło e, całe to rancho i konie. <laughs> I widzę, że trzeba tu posprzątać. E, chodźcie otwierać prezenty.
Mm, mogę otworzyć prezenty? Podkradnij. Otwórz prezenty. O to, to mi właśnie chodzi. A chodź, papciu. I tobie też damy prezent. Gdzie ty jesteś? Haftujesz krzyżykową? Serio? Teraz, kiedy papcio jest u nas, chodź na dół. Chodź, Arleta. Ogarniemy to i myślę, że wszyscy powinni być w miarę zadowoleni, chociaż jej się nie zaliczyły te ozdoby. Hmm. <laughs> Natomiast ignoruje świąteczny nastrój. No to wszystko wyjaśnia. Poszła sobie haftować, bo... A co tam nastrój?
Sane.
Tam ona chce haftować. Nie, niezbyt ją to interesuje. Dwayne, Dwayne lubi te rzeczy. Te świąteczne nastroje i tak dalej.
Ah, Ace. Ho, Ederoy.
Okej.
Ha ha.
Okej, ale co? Aha, on się czuje jak w klatce. Dobra. No nie, znowu mam zaoszczędzić i tak dalej. Nie interesuje mnie te, to zaoszczędzenie. Dobra. Hmm, otwórz prezent. No, Dwayne, to jeszcze nie otworzyłeś? Zobaczymy, co się dostały. Papcio Mróz też nie chce prezentu. Może stwierdził, że on przynosi, a nie będzie brał. E, co ona dostała? Jeden alcynet. To będzie jej skarb. To jest... Mm, jeszcze pokażcie, co to jest. Aha, a, to jest ten pierwiastek. Jako taki początek kolekcji, można by powiedzieć. O, spoko, spoko. Element podróży w czasie, a to jest chyba z eventu. Już tego eventu dawno nie ma, a tu jeszcze się to zachowało. E, co Wiktoryna dostała? Bryła węgla <laughs> jako prezent. Co ty tu masz? Łososia? Oh my god. A gdzie ta bryła jest? Nie wygląda na specjalnie zadowoloną. No tak myślę. No i tutaj od babcia Mroza dostała matę, a Dwayne jeszcze nie wziął prezentu.
Oh,
Panza.
Co dostanie? Jestem ciekawa.
Belindi.
Nasz piesek wyszedł na zewnątrz. Tu, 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 co? Jedna misa na świecę firmy Wiklinowa Fantazja. Chociaż podejrzewam, że to w ekwipunku tego nie ma. Dobra, no to słuchajcie, Wigilia w miarę udana, prawda? Przynajmniej dla Dwayna. Widzę, że tu już spoko. Arleta też. O, teraz jej się zaliczyły już te ozdoby. I Wiktoryna jak najbardziej. Wszyscy są zadowoleni, a to chyba najważniejsze. Szczęście i radość, prawda? Dobra, idź Wiktoryna do toalety jeszcze. Ten papcio mróz podejrzewam, że za chwilę stąd ucieknie. E, Dwayne, ty chciałeś wyjść na dwór, z tego co pamiętam, to wiesz co? E, chodź posprzątasz, bo nie zajrzeliśmy do naszych koników. Posprzątaj legowisko. Arleta tutaj wyślę, niech ona też trochę e, pomoże przy tych porządkach. Na szybko ogarniemy jeszcze zwierzęta i idziemy spać, a jutro yy, gotujemy i lecimy z wizytą do przyszłych teściów Wiktoryny.
Także no, tak by to wyglądało. Patrzcie, tutaj ogon przez ścianę przenikał chwilowo. <laughs> No i noga. Ale dobra, okej. To są takie szczegóły, nie wpływają zbytnio tutaj na rozgrywkę. My God! Arleta, czy ja cię wyciągnęłam z łóżka? Masakra jakaś. Nie sądziłam, że ona już tam pobiegnie i piżamkę się przebierze. No kurczę. A Wiktoryna poszła spać. Przecież to są jej konie. No ale dobra. Niech śpi.
Benaya.
No dobra. Okej.
Meshka.
Okay. Arleta, weź jeszcze to powycieraj i będziesz mogła chyba już iść spać. Tu jest uzupełnione. Uzupełnij jeszcze karmę. Dłeń już poszedł. Gdzie ty jesteś? To na ławce przysypiasz, czekasz na żonę. Co tu się podziało? A, zamienimy to. Chodź sobie skorzystaj. Jeszcze taki zły. Odstawienie pracy? Momencik. Potrzeba świeżego powietrza, no to ja rozumiem, ale odstawienie pracy, czyżby był pracoholikiem? Bo już powiem wam, że ja już nie pamiętam. Co tu, tu, co ty tu masz? Koński obornik. Dobra, sprzedajmy go. Mm. Miłosny mędrzec. O, pozytywna edukacja romantyczna. Tę cechę się zdobyła właśnie poprzez takie mm, edukowanie innych simów, taką rozmowę o tych romantycznych rzeczach i tam po którymś razie wskakuje nam taka mm, nowa cecha. Towarzysz to wiadomo, to z aspiracji. No i resztę to sobie trochę mu dałam, trochę pozdobywał. Równowaga. I szukam, gdzie tutaj jest ten pracoholizm. To może być styl życia, nie? A co to to mamy? Ukończono listę marzeń, no. Kurczę, ja powiem wam, że dosyć długo nimi grałam i dużo tu ciekawych rzeczy porobiłam. Tak, tak, pracoholik to wynika z um, stylu życia, ale dziś jest wolne. Więc nasz pracoholik nie idzie do pracy. Jutro mamy w kalendarzu wolne, czwartek też jest wolny. O, no to będziesz cierpiał z powodu braku pracy. Dobra, ja tę rybę chyba włożę do lodówy, a resztę to już jutro posprzątają. Arleta, gdzie ty jesteś? Aha, jeszcze karmę uzupełnia. Co jej się tu stało? My God. Zobaczcie. Toaleta, nieprzyjemne otoczenie. O jedno ukłucie za dużo. Haftowanie krzyżykowe zrobiło swoje. Obowiązki na ranczu i jest po prostu też zmęczona. Ja nie wiem. O tak, jeszcze się przewróciła. <laughs> To jest dobry dzień, nie, Arleta? A papcie już poszedł? Chyba tak, nawet nie zauważyłam kiedy.
Dobra, leć. Leć, ogarnij się i, i, i po prostu pójdziesz sobie spać. Dłeń, ty nie przysypiaj tak o, tylko weź leć sobie. Normalnie się połóż po prostu. Yy... A, Wiktoryna śpi, dobra. Git. Git. Wszyscy są ogarnięci, a zadowolony, że miał prezent Kacper. Kolega dzwoni. A co on by chciał o tej porze? Czasami mam wrażenie, że po prostu przywiało cię znikąd? Co? To chyba nasza pierwsza rozmowa o twoim dzieciństwie. Co cię wtedy inspirowało? Kurczę, powiem wam, że pierwszy raz taki pop-up dostaję. To chyba z jakiejś aktualizacji. Gdzieś coś... Wszystko jest spowite mgłą, niech pomyślę, co za ścipstwo, nie chcę o tym rozmawiać. Powiem wam, że Kasper to jest jakiś jego kolega, z tego co pamiętam. Oni się tam w miarę przyjaźnili. Dzwoni sobie w Boże Narodzenie tuż po północy. No dobra, powiedzmy, że spowite mgłą, chociaż Dwayne pochodzi z Sulani, ale już od czasów licealnych mieszkał. No tutaj opuścił te wyspy, nie? Mieszkał sobie tam w Copperdale bodajże. No dobra, niech będzie, że spowite mgłą i niech pomyślę. I co nam to tak jakby dało? Wstałeś? Wstałeś. Przywołaj utraconą, kształtującą chwilę. A, czyli jeżeli sami tego nie robimy, to... Bo jest taka opcja na Simie chyba, żeby przywołać taką chwilę. E, w tym momencie tutaj tego nie mam. To w każdym bądź razie dzwonią jacyś znajomi i próbują nam to przypomnieć. Podejrzewam, że jeśli bym wybrała tę opcję, że tam jest wścibski czy coś, nie? To pewnie bym nie miała tego. Natomiast jak wybrałam tę opcję taką, że okej, idę w tę rozmowę, nie? No to pojawia mi się możliwość wyboru tutaj tej kształtującej chwili. Nie wiem, czy ja dla niego coś bym chciała. Każę mu iść spać. Arletka, gdzie jesteś? Chodź, chodź, chodź sobie spać, bo ty jesteś padnięta. Dobra, i jeszcze zobaczcie, Lea coś jest nieswoja. Czy ty jesteś chora? Mam nadzieję, że nie. W ogóle gdzieś mieliśmy tutaj lekarstwa dla zwierząt. Zawsze jak kupię tych lekarstw kilka, to gdzieś kładę w kuchni na blacie, żebym w razie czego miała. I... I kurczę, nie ma. I widzę, że te gofry skisły. Holender, no dobra, ale widzę, że, że nie mam. Czyli trzeba będzie pójść kupić. Jeszcze przejrzę te yy, ekwipunki. W razie co, nie? Ale może Lea jest zdrowa, tylko po prostu może trzeba ją wykąpać, czy coś w ten deseń. Jeszcze zerknę w ekwipunek. No jest, jest przysmak na poprawę zdrowia. Dobra, jesteśmy uratowani. W razie co mamy. I to ma Arleta. Okej, żebym pamiętała.
E, zerknijmy jeszcze na koniec, e, tego odcinka w te prezenty. <laughs> Zobaczmy, co tutaj papcio Mróz nam przyniósł. Misa na świecę to chyba Dwayne dostał. I okej, to jest to taka świeczka, fajna sprawa. Fajna, ale nie mam gdzie postawić, no chyba że tu. Wiecie co, sprzedam? No ta bryła węgla to wiadomo. A to co to jest? Stół do jadalni? To chyba jest... A dobra, już wiem. Jak stawiałam choinkę, no to musiałam usunąć stół, więc e, tutaj są stół z krzesłami. Patrzę, co tutaj się dzieje. To te otworzone prezenty. <laughs> Już myślałam, że kot nam coś tu zbroił. Mhm. Nasz Bruno gdzieś tu sobie zmierza. To taki smutny kotek, ale zobaczcie, on w panelu śpi. I jest poko... Aha, teraz się obudził, dobra. No, tutaj będzie mu fajnie. Przy kominku. Także myślę, że w ciepełku będzie sobie tutaj smacznie chrapał aż do rana. No i cóż, zapraszam Was na kolejny odcinek. To będzie wtedy już drugi dzień świąt i pójdziemy zapoznać się z, z przyszłą rodziną Wiktoryny, tak jak to tutaj planuję. No gdzie ten kotek mi ucieka? A, gdzieś sobie idzie. Być może do legowiska albo na drapak. No nic, w każdym bądź razie w tym momencie to na tyle i zapraszam Was do kolejnego odcinka. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!